Krótki oddech, niepewny krok, splątane ciała, ogólny szok. Znów naród tańczy, znów na kolanach, demokracja w Polsce rozstrzelana. Tańczy z nami niewinna krew, tańczy też robotniczy gniew. Wojsko gra, milicja rżnie, a dyryguje K G B i S B. Reżimowe tango, tango reżimowe, grzecznie tańcz, bo dostaniesz pałą w głowę. Mało jedz i mało pij, już nam szykują i torbę i kij. Reżimowe tango, tango reżimowe, twardogłowi robią nową odnowę. Czerwony szpan, wojenny styl, a ty narodzie bez szansy gnij. Dzięki temu, że się wrona rozmnożyła, partia znów swe koryto ocaliła. Mimo to, że ta wrona je ochrania, to koryto się jednak rozchrzania. A my w tym tańcu pod lufami nie zaskoczą nas żadnymi atrakcjami. Nawet jak już nerwią się szczerze i cały naród będzie musiał pójść siedzieć. Reżimowe tango, tango reżimowe, grzecznie tańcz, bo dostaniesz pałą w głowę. Mało jedz i mało pij, już nam szykują i torbę i kij. Reżimowe tango, tango reżimowe, twardogłowi robią nową odnowę. Czerwony szpan, wojenny styl, a ty narodzie bez szansy gnij.
W osiemdziesiątym dziewiątym roku powstała, można powiedzieć, Trzecia Rzeczpospolita Polska. Ale wiemy, że no pewne zaszłości zostały. Mimo że uzyskaliśmy suwerenność, to jednak do sprawiedliwości takiej pełnej, dziejowej dla wszystkich Polaków i tego, żeby rzeczywiście każdy mógł się godnie czuć gospodarzem, obywatelem, o którego nasz, nasze państwo po prostu dba, to do tego jeszcze na pewno brakowało i ciągle jeszcze brakuje. Tą wolność należy walczyć o nią nie tylko na poziomie kraju, ale także o, o tą wolność trzeba zawalczyć w swoim własnym życiu, w swoim własnym sercu. Bardzo Państwu dziękuję tutaj za, za ten nasz udział w tej uroczystości i poproszę w tej chwili o zabranie głosu może na początku panów posłów, pana posła Filipa Kaczyńskiego.
Poniekąd nawiązując też do tego, co powiedział pan przewodniczący, chcę się z, państwu, z państwem podzielić taką myślą. Wtedy w roku osiemdziesiątym czy później, wcześniej i później nasi bohaterowie Solidarności walczyli przede wszystkim o swobody dla siebie. To był taki, można powiedzieć, główny postulat, aby po prostu mogli czuć się wolni we własnym kraju, ale tak naprawdę fundamentem tej walki była walka o niezależność, o suwerenność od innego, względem innego kraju, wtedy od Związku Radzieckiego. I właśnie dzisiaj, szanowni państwo, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, można powiedzieć, spotykamy się z podobnym mechanizmem, że te siły, siły często właśnie pochodzące tym razem z Zachodu, z Niemiec, ale też z tej wspólnoty, która została trochę lat temu już powołana, trochę w innym celu, de facto mówię o tej Unii Europejskiej, właśnie te wszystkie siły próbują wpłynąć na naszą suwerenność, próbują wpłynąć na naszą niezależność i mówię to z bólem jako polski poseł za przyzwoleniem dzisiaj rządzących w Polsce. Szanowni Państwo, bardzo jeszcze raz serdecznie dziękuję. Jestem przekonany, że będziemy się spotykać w latach ubiegłych. To jest bardzo ważne. Bardzo dziękuję Panie Przewodniczący, bardzo dziękuję Panie Przewodniczący Rady Miejskiej, dla Pana Burmistrza Bartosza Kamińskiego również podziękowania i dla wszystkich Państwa. Bardzo dziękuję.
Zapraszam pana posła Mariusza Krystiana.
Tak jak w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku mówiono, że ci, którzy wywalczyli wolność i całego ruchu niepodległościowego nie byłoby bez powstania styczniowego, tak zapewne ruchu, wielkiego ruchu Solidarności nie byłoby bez wyboru Ojca Świętego Jana Pawła drugiego na Stolicę Piotrową. Nie byłoby bez zrywu z Ursusa i Radomia z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego, bez Gdańskiego Wybrzeża roku siedemdziesiątego, marca sześćdziesiątego ósmego i Poznańskiego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, bo to jest ta historyczna droga, która doprowadziła do powstania Solidarności i w końcu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku do odzyskania niepodległości przez Polskę. I tak jak mawiał Józef Piłsudski, wolność nigdy nie kupuje się za parę groszy i za dwie krople krwi. Tak dziś, kiedy mamy wolną ojczyznę, o nią trzeba dbać w zakresie bezpieczeństwa, ale również w zakresie suwerenności ekonomicznej i gospodarczej. Dlatego bardzo ważne słowa, panie przewodniczący. O tą wolność trzeba dbać. Składam wielki hołd i wielką cześć wszystkim bohaterom Solidarności i Wadowickiej Solidarności. Dziękuję bardzo.
Zapraszam pana przewodniczącego Rady Miejskiej Wadowic Piotra Hajnosza.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku było dwadzieścia jeden postulatów. Pamiętamy, ksiądz proboszcz Jarosław przypominał tą pamiętną scenę z podpisania tych postulatów w Gdańsku. A w kwietniu tego roku nasz obecny prezydent również zapowiedział przed narodem Plan dwadzieścia jeden. I jak widzimy dzisiaj, Realizuje to w pełni zgodnie z wolą wyrażoną pierwszego czerwca. I można powiedzieć, że jest dzisiaj takim depozytariuszem tych wartości roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Niezłomnie, krok po kroku realizując założony i obiecany wyborcom plan. Proszę Państwa, abyśmy go wspierali w tej misji. Wszystkiego dobrego. Dziękuję pięknie.
Chciałbym jeszcze poprosić tutaj o zabranie głosu wiceprzewodniczącego Komitetu Pamięci Walk i Męczeństwa Instytutu Pamięci Narodowej w Krakowie. Myślę, że tutaj od pana dowiemy się dużo szczegółów, bo jest ekspertem w tej dziedzinie.
<clears throat> Myślę, że wszyscy powinniśmy być ekspertami naszej pamięci, bo ta nasza pamięć zadana nam to jest zobowiązanie. To jest zobowiązanie również wobec tych naszych następców, jak mówił pan przewodniczący, żeby kolejne pokolenia niosły tą pamięć, żeby polska Solidarność i Solidarna Polska nie zagasły. Żebyśmy wiedzieli, że dwadzieścia jeden postulatów w Gdańsku, ale także dwadzieścia cztery postulaty wadowickiej Solidarności niosły nie tylko oczekiwania ekonomiczne czy społeczne, ale także etyczne, moralne, duchowe, bo przecież domagaliśmy się transmisji mszy świętej w radiu, domagaliśmy się wolności religijnej realizowanej w sposób uczciwy i praworządny. Domagaliśmy się, jak choćby w Wadowicach, przywrócenia patronatu budynkowi szkoły średniej, Liceum Ogólnokształcącego, przywrócenia patronatu Marcina Wadowity, bo y, oczywiście komuniści kilkanaście lat wcześniej y, usunęli oficjalnie pamięć o nim, y, wybierając innego patrona, chociaż uczynili to nieformalnie. Ale równocześnie musimy pamiętać o tych, którzy wtedy tą Solidarność budowali. Nie ma tu dziś z nami doktora Andrzeja Nowakowskiego, dziś profesora, który był drugim szefem delegatury w Wadowicach N S Z Z Solidarność, już wtedy regionu Podbeskidzie. Wcześniej twórcą delegatury, twórcą Komisji Koordynacyjnej w Wadowicach był świętej pamięci Józef Zeman. Mam nadzieję, że niektórzy z nas, zachodząc na wadowicki cmentarz, oddają, oddadzą mu hołd, zapalą znicz na jego grobie, bo już prawie nikt o nim nie pamięta, a był to człowiek, który oddał całą swoją energię, całą swoją duszę i całą swoją, całe swoje serce właśnie Solidarności, właśnie suwerenności Polski.
Także na wadowickim cmentarzu spoczął jeszcze w latach tuż po stanie wojennym ostatni przewodniczący delegatury Stanisław Sanocki. Człowiek, o którym komuniści myśleli, że łatwo go złamią, że łatwo go w jakiś sposób pozyskają, że wręcz zademonstruje w momencie ogłoszenia stanu wojennego przejście swoje jako działacza Solidarności na stronę komunistycznych władz. A jednak nie ugiął się, nie załamał się. Ja serdecznie dziękuję kontynuatorom, tym, którzy w podziemiu, tak jak kolega Zdzisław Szczur, wcześniej przewodniczący komisji w jednym z zakładów, delegat na y, zjazd związku, jak kolega Andrzej Zaręba, który tu skromnie stoi z boku, przewodniczący komisji w Z P C Skawa, działali przed stanem wojennym, ale także wytrwali w duchu Solidarności. Zdzisław przypłacił to więzieniem, podobnie jak stojący obok niego ze sztandarem Związku Więźniów Stanu Wojennego Wiesiu Pyzio z Andrychowa. To są ci, którzy nieśli w tych najtrudniejszych latach ideę Solidarności, jak Mieciu Curzydło i jego małżonka Krystyna, którzy razem z Wieśkiem, ze Zdziskiem zajmowali się drukiem i kolportażem pisma Solidarny, pisma Solidarności Wadowic, Kęt i Andrychowa. I proszę Państwa, mamy ten dorobek w tych najtrudniejszych czasach, mamy te świadectwa trwania, mamy te świadectwa wierności, solidarności. I po dziewięćdziesiątym roku, kiedy wzywano: oddajcie sztandary do muzeów, zgaście tą solidarność, zajmijcie się cebulą, ziemniakami, ewentualnie czasami czy sanatoriami, a jednak Solidarność przetrwała. Solidarność nie posłuchała tych podszeptów szatańskich również w Wadowicach i trwa do dziś. Dziękuję Państwu. Cześć i chwała bohaterom. Chwała bohaterom.
Reżimowe tango, tango reżimowe. Grzecznie tańcz, bo dostaniesz pałą w głowę. Mało jedz i mało pij, już nam szykują i torbę i kij. Reżimowe tango, tango reżimowe. Twardogłowi robią nową odnowę. Czerwony szpan, wojenny styl, a ty narodzie bez szansy gnij.